Proszę nam powiedzieć, jak ocenia Pan forum z punktu widzenia ekonomisty?
No, z punktu widzenia ekonomisty ja uważam, że forum jest dobre miejsce na spotkania przywódców różnych przedsiębiorstwa i nawiązania kontaktów, a poza tym temat przewodni tego forum w tym roku to jest raczej technologia i energetyka i w związku z tym to są dziedziny, w których w najbliższych czasach będzie notował dynamicznego wzrostu. A zatem na takim forum przywódców tych przedsiębiorstw są w stanie spotkać się, porozmawiać i poznać się, żeby potem wspólnie ustanowić działania rynkowe na przyszłość.